Witam w najnowszym odcinku formatu pierGOALenie i zapraszam Was na przegląd wydarzeń około piłkarskich i piłkarskich z ostatniego tygodnia. A odcinek zaczynamy z Macedonii, a dokładniej rzecz biorąc z Macedonii Północnej. Doszło tam do niemałej niespodzianki, ale chyba nie dla każdego zbyt radosnej. Niejednokrotnie byliśmy świadkami tego, że Beniaminek rozgrywek zdobywał tytuł mistrzowski, tak jak na przykład było z Łudogorcem Razgrad czy Kaiserslautern, ale ja tego składu nie wymienię. Jednak dość rzadko zdarza się, żeby mistrz kraju spadał z ligi. I taki zaszczyt spotkał Wardar Skopje, który zleciał z macedońskiej najwyższej klasy rozgrywkowej. I choć przez koronawirusa mówiło się o tym, że Wardar nie będzie najmocniejszy w tym sezonie, no to nikt w przysłowiowych najczarniejszych scenariuszach nie spodziewał się tego, że zlecą z hukiem. A ta degradacja stała się faktem i najbardziej utytułowany klub w historii tej ligi oraz klub, który z niej nigdy nie spadł od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, pożegnał się z rozgrywkami. Mieć sławę, puchary, pieniądze, trofea i tytuły. No wielu ludzi piłki nożnej wspinało się już na ten szczyt, ale mieć swój smak lodów, no to trzeba być już the special one. Jak podaje portal Transfery Info, lodziarnia Gelati Amo albo Gelati Amo, no nie jestem Włochem, postanowiła stworzyć smak ku czci Jose Mourinho. Smak? No patrząc na ostatnie wyniki, no to powinien być betonowy, jeżeli chodzi o mu, ale nie było tak źle. Jest to biała czekolada i cytrusy. Jak podaje portal, będą również drugie lody Zero Zuccheri, odnoszące się do słynnej wypowiedzi Mu sprzed lat, kiedy to prowadząc Inter użył w kontekście swoich ligowych rywali hasła Zero Tituli. Mają być one o smaku ciemnej czekolady z nutą soli himalajskiej i bez cukru. W innej nietypowej sytuacji znalazł się, albo lepiej powiedzieć, chciał się znaleźć inny portugalski szkoleniowiec. Mowa tutaj o André Villas-Boasie. Były szkoleniowiec Olympique Marsylia czy F C Porto weźmie udział w rajdzie Portugalii, a dokładniej kategorii W R C trzy. Portugalczyk zasiądzie za kierownicą Citroena C trzy o numerze startowym pięćdziesiąt siedem. Czy lepiej będzie mu szło za kierownicą drużyny piłkarskiej, czy za kierownicą samochodu wyścigowego? Rajd Portugalii od dwudziestego do dwudziestego trzeciego maja, wtedy będziecie mieli okazję się przekonać. Mówiliśmy całkiem niedawno o tym, że Sławomir Mentzen został sponsorem klubu piłkarskiego z niższej ligi z Torunia. No i jak widać, ten trend nie przeminął, bo to nie koniec sponsorów ludzi, tak to można nazwać, a sprawa poszła, nazwijmy to, nieco grubiej i nieco mocniej, bo chodzi tutaj o dużo bardziej rozpoznawalną osobę i dużo bardziej rozpoznawalny klub. No dobra, do rzeczy. Sponsorem angielskiego Ipswich Town zostanie Ed Sheeran. Na koszulkach w miejscu zazwyczaj przeznaczonym dla reklamodawców pojawi się tytuł nowej płyty, który jest też jednocześnie nazwą trasy koncertowej. Cała sytuacja w ogóle przypadkowa nie jest, bo jak powszechnie wiadomo, Ed Sheeran kibicuje Ipswich od małego. Kreatywność zawsze w cenie, no i słowo cena też tutaj zupełnie przypadkowe nie jest. Na bardzo nietypowy sposób zasilenia kasy klubowej wpadł Sporting Gijón. Klub postanowił bowiem na swoim stadionie otworzyć escape room. Fabuła ma opierać się na tajemniczych zniknięciach piłkarskich trofeów i tutaj muszę przyznać, że troszeczkę zaśmiałem, bo jedyne trofea klubu to wygranie drugiej ligi, no ale pewnie i za to jakieś puchary będą. I trochę będąc złośliwym, no to chyba piłkarze powinni zacząć szukać tych trofeów. Niebawem nastąpi otwarcie tego typu rozrywki, a jak przytacza portal Piłkarski Biznes, Sporting jest drugim klubem po Olympique Lyon, który wpadł na taki pomysł, aby właśnie na swoim obiekcie umieścić tego typu rozrywkę. Luksusowe fury, jachty, wakacje, lib... No w każdym razie to kojarzy nam się z piłkarzami, piłkarzami dobrych klubów. No ale parafrazując klasyka, możesz wyrzucić Holendra z Holandii, ale Holandię z... Dobra, nieważne. Arjen Robben po ostatnim meczu Ligi Holenderskiej przeciwko F C Emmen został sfotografowany, jak wraca do domu rowerem. Nie dość, że postawa ekologiczna i iście godna naśladowania, no to jeszcze szacunek, żeby mieć cały mecz w nogach i wracać tym środkiem transportu do domu. Pewnie niejednokrotnie słyszeliście od swoich matek ten tekst o gadaniu jak do słupa soli. No i chyba z podobnego założenia wyszedł trener duńskiego Brøndby Niels Frederiksen. Szkoleniowiec wielokrotnego mistrza Danii w pewnym momencie chyba na boisku dał sobie spokój z krzykami i sami zobaczcie, w jaki sposób przekazywał swoim zawodnikom dalsze wskazówki co do gry.
Well, there you go. There's the message. Keep attacking.
Tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Zachęcam Was oczywiście do interakcji, subskrypcji, łapek, tego wszystkiego, co się tylko da z tym robić. A my widzimy się w niedzielę w formacie Dobry Kit. Do zobaczenia, cześć!